Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tej nieprzyjaznej pogodowo sobocie. Trzeba to przyznać, że przynajmniej w Poznaniu, wiecie, pada deszcz, jest chłodnawo, no nie jest może za przyjemnie, ale może przyjemnie będzie właśnie dzisiaj, za chwileczkę, tutaj w naszych zdrapeczkach. Postanowiłem skończyć wieść życie, słuchajcie, zwykłego etatowca, tak? Czas zostać milionerem, dokładnie, stąd właśnie droga do miliona. Zobaczymy, zobaczymy, może akurat właśnie, bo czemu by nie, szansa jest mała, ale przecież ona zawsze istnieje, że właśnie za chwilę będziecie świadkami, jak staje się milionerem, tak? Czyli mamy drogę do miliona, a na rozgrzewkę mamy jeszcze owocową eksplozję, tak? Zobaczymy, zobaczymy, jaki dzisiaj będzie wynik. Pusto, milion, 1 030 000, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dość już tego zobaczymy. Ja jeszcze tylko zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, zostawienia łapeczki w górę, miły komentarz pod filmem, będzie mi bardzo miło. I co? I przejdźmy już do naszego drapingu. Zaczniemy sobie od owocowej eksplozji, taka rozgrzewka. Wiecie, wy już doskonale wiecie, że ja bardzo, naprawdę bardzo tą zdrapkę lubię. Drapię się ją przyjemnie, nie jakoś bardzo krótko, nie przepadam za zdrapkami, które drapie się bardzo krótko. No bo jednak to trochę musi być też przyjemności z tego, no bo wygrane są niestety stosunkowo rzadko. Co my tu mamy? Winogrono, tak? O, nie zdrapałem do końca. Winogronko. No to winogronko jest jak najbardziej tutaj. Czy gdzieś jeszcze jest winogrono? Nie widzę. Drapmy dalej. Ananas. Ananas jest tutaj. Widzicie, tak? To jest już sobota, zaraz będzie niedziela i koniec weekendu. Nie, nie, nie. Tak na to nie możemy patrzeć. Musimy się cieszyć, że mamy wolne. No, oczywiście pozdrawiam i łączę się tak z tymi, którzy muszą pracować weekend. Sprawa jasna, nie każdy może mieć wolny weekend, no ale zasadniczo za to też jest jakiś inny dzień wtedy, tak? To poniedziałek, czy wtorek, czy środa, sprawa jasna. Dobrze, ananasy mamy zdrapane. Mamy gruszkę. Gruszka jest tutaj. I gdzie by tu jeszcze? Tu.
Arbuzik. Proszę, 4 arbuzy koło siebie. Fajna sprawa. Gdzieś jeszcze, tu jest jeszcze arbuzik. Kiwi. Kiwi, kiwi, kiwi. Kiwi jest tutaj. Tutaj mamy również. I to by było na tyle. Kokos. Tak drapiemy tą owocówkę, ale w sumie chyba największa wygrana to była chyba 18 zł, jak pamiętam. To i tak przecież bardzo fajna była wygrana. Ale z ciekawości, bo już pozapominałem trochę, co by tu było takiego bardzo przyjemnego? A to coś pomyliłem, nie 18, to chyba 15. No widzicie, <laughs> umysł już nie domaga. Pewno 15 było, ale jakby tak 30 było, albo 300. Uhuhu. To by było coś, co nie? Tak 300 złotych wydrapać w takiej zdrapeczce. Może akurat dziś. Dobrze, kokosy zdrapane. Cytrynka. Porozrzucane dzisiaj te owocki. Może to będzie właśnie dobry znak. Karambo. Borówka, no to z tytułu nam ta borówka zeszła, tak? Ponieważ to jest ta borówkowa zdrapeczka. Owocowa eksplozja. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, tak? Musiałem sprawdzić. Bo to wiecie, jak to jest z tymi troszkę większymi zdrapkami. Szczególnie będzie zaraz przy drodze do miliona, tak? Bo to jest właśnie taka ta przesuwna, że tak powiem. Banan. Banan jest tutaj. I to by było na tyle banana. Jabłuszko. O proszę, tutaj 4 jabłuszka. Słuchajcie, jeszcze tylko figa, tak? Trzymajmy mocno kciuki, żeby nam tutaj figa wpadła, bo to znaczy, a zaznaczę sobie. A to tam, że właśnie tutaj tą dwójeczkę, tak, grę numer 2 będzie nasza. Ja już zaznaczyłem, więc wydaje mi się, że zdrapka nie ma wyboru i gdzieś tam tą figę musi nam za chwilę dać. Ale sprawdźmy, czy figa jest właśnie tutaj. Akurat tu figi nie ma. Jest pomarańczko.
Że pomarańczko zdrapane. Czy tu jest figa? Też nie. Słuchajcie, jest awokado. No dobrze, zdrapię sobie awokado. No to przynajmniej teraz już wiemy, tak? Już wiemy, że tutaj będzie ta figa. Oby. <laughs> A gdzie tam? Jest wiśnia. No i co to? Czemu ja to zdrapałem w takim razie? <laughs> No dobrze, wisienka jest tutaj i tutaj. To oznacza, że nie mamy wygranej, ale sprawdźmy to dla pewności. Nie było melona, figi niestety nie było, brzoskwinki nie, truskawki też nie. No ale załóżmy, że ta figa była, patrzcie, jest, mamy linię. <laughs> No dobra, sprawdźmy, ile wygraliśmy. 6 zł, no to naprawdę uważam, że lotto mogłoby nam dać taką wygraną. Nie zbiednieliby, co nie? Nie byłoby to jakieś takie straszne moim zdaniem. <laughs> No dobrze, dobrze, ale teraz czas na naprawdę wielką wygraną. No bo czas na milion polskich nowych złotych. Minus ile? 10%, tak? Podatku. No, to czas na 900 tysięcy złotych. Jedziemy. Oczywiście zasady znane. Twoja liczba i wygrywająca liczba musi być obok siebie. Taka sama, razy dwa, podwaja. Jedziemy. Jeszcze chyba nic nie wygrałem w tej zdrapce. Mam nadzieję, że dzisiaj właśnie się to zmieni. 39 i 37. 43 i 38. Niestety. 6 i... Aj, 9. Już myślałem, że 6, jak to 0 zobaczyłem. Jedyneczka i 21. 45 i 43. Aj, blisko, blisko. 27 i 26. Ale trollolollo, słuchajcie. <laughs> Niestety. 44 i 41. Niestety. A teraz będzie, teraz jest 41. No to źle, źle wydrukowali. Błąd. Reklamacja. Reklamacja, słuchajcie. No po prostu źle tu wydrukowali, no. No pomyliło im się, no każdy jest człowiekiem w drukarni też, nie? No dobrze, 41, 39 niestety nie ma. 35, a 31, niestety. 32, a 30, aj 4.
Jedziemy 11. grę. 19 i... No to już wiemy, jak jest 3, to nie, bo 36. 16 i 13. 27 kontra 6. Oj, to już w ogóle rozrzut. 25 a 12. Oj, niedobrze, niedobrze. Już się zbliżamy do końca, już jest 15 gra, a wygranej na razie nie było. Ale nie traćmy nadziei, zaciśnijmy mocno kciuki i szukajmy w teraz 34. A tu jest 30, ale 2. Już jest blisko, już jest blisko. 7a 4, niestety. 9a 18. Niedobrze. 46 a 17. 12 kontra 3. 5 kontra 42. Słuchajcie, ostatnie 5 gier. Teraz musi coś nam tu sypnąć. 36 przeciwko 45. 31a 29. 21 a aj 23. Już myślałem, już myślałem. 24 i co my tutaj mamy? O, już mamy 0, to już na pewno nie. 5. 23 i niestety 19. A to oznacza, że przeszliśmy tą całą drogę, która się okazała nie do miliona, tylko do pustaka. A tutaj mamy potwierdzenie tego pustaka. Dokładnie G, J i D. Niestety, niestety. A tu gdzie był ten błąd w druku? Sprawdźmy. 1000 zł. Słuchajcie, tu był 1000 zł. Taki błąd w druku. Widzieliście to? I teraz bym miał 1000. <laughs> A to widzicie, nie ma, nie ma, niestety. No dobrze, takie lato jakie jest, doskonale wiemy, niestety był szał na premierce. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze tej premierki nie widział czwartkowej, to serdecznie, bardzo serdecznie zapraszam, bo naprawdę warto. Nie było tak jak dzisiaj, nie było, więc naprawdę bardzo zapraszam, żeby tam wejść i sobie obejrzeć, tak?
No co, krótkie podsumowanie. Passa nas niestety trochę opuszcza od tego czwartku, ponieważ mamy drogę do miliona, wcale nie z 1000 złotych, wcale nie z 1000 złotych, tylko z zerem, a numerek jego jest 10. No i owocowa eksplozja, która też okazała się pustakiem. Wcale nie było szósteczki, tylko było po prostu 0, tak? A numerek to 84. Ja Wam za dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia łapeczki w górę, jakiś miły komentarz pod filmem, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No i co? Zapraszam, naprawdę serdecznie zapraszam na kolejne odcinki zdrapkowe, jak i nie tylko, bo na kanale są też gry komputerowe. Staram się wieczorem wrzucić taki krótki urywek z jakiejś gry komputerowej. Jeżeli kogoś to interesuje, to serdecznie zapraszam na to również. Ja już Wam więcej czasu dzisiaj zabierać nie będę. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia. Cześć!